Cześć kochani, wykąpałam się już samego rana, umyłam sobie głowę, tu mam związane włosy, założyłam maseczkę z Biedronki, o taką. To jest maseczka Fantasy Mask, maska na tkaninie, wygładzanie, ekstrakt z kawy, woda figowa, Nui Jung. One są z Biedronki, z różnymi zwierzaczkami. Poprzednio miałam z rekinkiem, a teraz mam taką. I zaśpiewam wam piosenkę. Maseczka na twarzy, maseczka do twarzy, maseczka z Biedronki. Kupują kobiety, kupują dziewczyny, do twarzyczki, do twarzyczki, do skóry i do skóry. Maseczka, maseczka, maseczka z Biedronki, maseczka z Biedronki, dla każdej dziewczyny Biedronki. Maseczka z Biedronki, maseczka z Biedronki. Zwierzątka, zwierzątka na niej są narysowane. Maseczka z Biedronki, maska, maseczka, maska, maseczka, maska, wygładza ci cerę, nawilża policzki. Maska z Biedronki za parę groszy, maska z Biedronki. Fantastyczna maska z Biedronki ze zwierzątkami, które kocham ja. A czy ty też kochasz je? Kup maseczkę z Biedronki, maseczkę z Biedronki, która dla Iwonki, Małgosi Iwonki. Maseczka z Biedronki dla Małgosi Iwonki. La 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 la. Maseczka, maseczka w kolorze różowym i pomarańczowym i kremowym. Maseczka, maseczka, maseczka z Biedronki dla Gosi Iwonki i dla każdej dziewczyny i kobiety. Maseczka ta, są różne rodzaje, maseczek rodzaje. W Biedronce kupujesz, w Biedronce rozdajesz. Maseczka z Biedronki trzyma się 10 minut i twarz piękna jest. Serdecznie pozdrawiam wszystkich was. Całuję, Gosia was.